Witam serdecznie, jestem Zenek, to jest yy, Civilization Beyond Earth. Postanowiłem nagrać kolejny let's play, tym razem zagram jako Franco-Iberia, yy, czyli tacy Francuzi powiedzmy. Yy, dostosujemy sobie grę, zagramy na Gemini, szybka rozgrywka, zwykła, akceptuj może być. Więc tak, wybieramy Franco-Iberię. To jest taka Polska, oni, ich pasywka polega na tym, że dostajemy jedną darmową cnotę za każdych dziesięć cnót uzyskanych E, dzięki kulturze. No to nie jest jakaś mega silna umiejętność, szczerze mówiąc, bo podczas gry ile jesteśmy w stanie zdobyć tych cnót dzięki kulturze? dwadzieścia to jest pewnie maks, więc tak naprawdę z tej pasywki uzyskamy e, jakieś dwie darmowe cnoty. <laughs> Nawet może nie, jeżeli nie zrobimy tych dwudziestu cnót z kultury. Więc to, to jest słabiutka, szczerze mówiąc, praktycznie martwa umiejętność. To jest coś takiego jak, ale ta ich umiejętność jest bardzo podobna do umiejętności Polski, niestety. Umiejętność Polaków w Steve C pięć jest o wiele silniejsza, bo tam będziemy dostawać co nową epokę ee, po prostu darmowy ustrój, a tutaj po prostu musimy zrobić dziesięć cnót z kultury, żeby dostać jedną darmową cnotę. No jest to raczej średnie, szczerze mówiąc. Nie wiem tylko, czy się, e, czy wchodzą w to, kombią się z tym też cnoty, które uzyskamy dzięki synergii e, z tych tierów, e, więc cholera wie. No to jest napisane tylko, że z kultury, więc chyba jak dostajemy darmowe cnoty za uzyskanie jakiejś tam synergii, to, to się chyba nie, to się nie wlicza do tego bonusu, więc musimy po prostu ciułać kulturę, żeby dostać powiedzmy za te dziesięć cnót z kultury dodatkową cnotę. No tak jak mówię, no maksymalnie ile wyciśniemy? dwadzieścia cnót zrobimy dzięki kulturze, więc dostaniemy dwie darmowe cnoty, no to jest <laughs> raczej słabiutkie, szczerze mówiąc. E, o wiele lepsze cywki to kolektyw panazjatycki moim zdaniem, no i chyba najlepsza to jest Unia Afrykańska, która jest dość dobra moim zdaniem. Ta, ta kultura darmowa z pamiątki ze starej ziemi na dzień dobry jest bardzo przydatna, plus dziesięć żywności, jeśli nasze społeczeństwo jest zdrowe, no to jest całkiem spoko. Polistralia też jest całkiem fajna, dwa szlaki handlowe dostępne dla stolicy, dodatkowe, więc to też jest niezłe. No, kolektyw panazjatycki wygląda chyba na taką najsilniejszą cywkę na chwilę obecną. Te dziesięć procent produkcji przy budowie cudaków i dwadzieścia pięć procent szybsza praca robotników, no to potrafi naprawdę przyspieszyć rozwój e, całej naszej cywilizacji. Dobra, wybieramy sobie kolonistów, to będą artyści, statek kosmiczny, czy też jakiś dodatkowy sprzęt, to będzie skaner tektoniczny, pokaże nam jakieś dodatkowe surowce, no i, i darmowego robotnika, czyli mechanikę. Teraz planeta to będzie świat ziemski, Jameson sześć sześć C może być, tylko teraz tak, czy tu się wszystko zgadza? Mamy zwycięstwo, kontakt, ziemia obiecana, wyzwolenie i transcendencja. No i to mi pasi, takie zwycięstwo, nie chcę dominacji zaznaczać. Eee, to jest tak, pewnie będę musiał przebrnąć przez to wszystko jeszcze raz. Nie, to już jest wszystko zaznaczone. Dobra, no i będę szedł w doktrynę w czystość, więc spróbujemy sobie wybudować bramę bodajże Exodusu? Chyba tak.
Naszym celem będzie sprowadzenie ludzi z ziemi na tą naszą nową ziemię i musimy, polega to na tym, że musimy wybudować bramę i dwudziestu osadników, sorry, musi przejść dwudziestu osadników z ziemi i musimy im wybudować po prostu e, tak jakby takie nowe miasta. Te, te, te miasta nie można nimi w ogóle zarządzać, to,
Zarządzać, one nic nie robią, to.
to miasta tylko, które e, będą po prostu gromadziły nam tych osadników. E, I to tyle, to jest tak naprawdę, no nie jest to może zbyt łatwe, bo to dość duży, dość dużo czasu czasami zabiera, chyba że zbudujemy tą bramę w takim miejscu, że po prostu zaraz będziemy przesuwać tylko jeden heks i będziemy budować miasto kolejne. Tylko że tam trzeba bodajże odległość trzech heksów zachować od, e, od naszych obecnych miast. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak czy siak chcę iść w doktrynę czystości. Okej, co my tutaj mamy? Jest szybujący kamor. No start jest raczej średni, jak na stolicę. Mamy chitynę. Yy, I to tyle. Tutaj jak się wybuduje raz, dwa, trzy, będę miał dostęp do kamienia, do włókna i do chityny. Nie ma dużo miazmy, ale to sobie zazwyczaj tak jest. Tereny zalewowe, tu mamy wybrzeże, tak? Dobra, to sobie tu wyląduję. Okej, no nie jest najgorzej. Mamy jeszcze rezylinę i kolejne włókna. Więc to nie jest najgorsza opcja, szczerze mówiąc. Okej, będziemy budować farmę, ponieważ farmy są dość silne, jeżeli idziemy w czystość. Okej. Zbierzemy sobie pierwszy zasobnik. Nice, możemy wybrać pierwszą cnotę. Więc idziemy w wiedzę. Rozkminiłem dość ciekawy sposób na zdobywanie, yy, znaczy też ta kolejność, jaką trzeba, w jakiej, w jakiej kolejności trzeba zdobywać cnoty, więc najpierw pójdziemy sobie w wiedzę. Chyba tutaj to sobie na razie odpuszczę, chociaż zobaczymy, albo pójdę w zdrowie, albo pójdę w tą sieci baz danych, czterdzieści mniej kary w nauce z liczby miast i to sieć memetyczna, czterdzieści mniej procent kary w kulturze za nowe miasto, więc to jest spoko. Dobra, na dzień dobry weźmiemy sobie to. Przewidywanie dziesięć procent nauki, gdy kolonia jest zdrowa. Może być. Chociaż może trzeba było tą oszczędność na początek wybrać. Szybciej ludzie by mi się tworzyli. No dobra, teraz mam przynajmniej bonus do nauki. E, Okej, zrobimy sobie szybko odkrywcę kolejnego. Badania. Będzie pionierstwo na dzień dobry. To jest jedyna sensowna opcja. No i co tutaj musimy zrobić? Zrobić? Prezenty z domu, znaleźć trzy zasobniki. A zwycięstwo to będzie zwycięstwo e, Ziemi Obiecanej. Ziemi Obiecanej. Musimy zbadać, e, czy też wybudować satelitę komunikacji laserowej na dzień dobry.
A później musimy wybudować e, naszą bramę Exodusu i sprowadzić Ziemian e, na tą planetę. Dobra, lecimy. Hmm. No tutaj jakbym się wybudował, to byłby genialny start wręcz. Naprawdę. Niestety nie było takiej opcji. Musiałbym silniki hamujące wybrać jako dodatek do naszego stateczku. Okej, tak i tak. Okej, no nie jest najgorzej. Tak mi się wydaje. Całkiem spoko start, tak czy siak. Okej. Unia Afrykańska. Onki donki. Nawet mamy ropę. Spoko. Nie wiem, czy wziąć tą oszczędność, dziesięć żywności więcej zachowywane po rozroście miast na dzień dobry. Nie wiem, czy to jest dobre tak szybko to brać. Może to dwadzieścia pięć procent kultury. Po prostu cisnąć cały czas wiedzę na początek. Dobra, idę w wiedzę. Okay, jak to wyglądają obywatele? Coś takiego. Nonki donki. Tego robotnika skończył budować tą... O, tam już się szarańcza pojawiła. Okej, następny zasobnik. Kolektor słoneczny? O lol. Dobra, na razie podaruję sobie ten kolektor słoneczny. Przejedziemy sobie tutaj i lecimy dalej. Te fajne te robaczki wyglądają, dające chitynę. Okej, tutaj. Tu może być farma, na razie stop. Decyzja. Co my tu mamy? Prezenty domu, załóż placówkę. Zbadaj pionierstwo. No właśnie się bada. Dobra. No obcy niestety na początku rozgrywki są dość upierdliwi. Co zrobić? Budujemy sobie wybieg. Naszym odkrywcom pokulamy się tutaj. O, gniazdo obcych. No. Jak miło. Zróbmy sobie chyba pamiątkę ze starej ziemi. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, lecimy tu. Czy oni się wkulali do tego gniazda? Niestety, już myślałem, że uda mi się je zająć. Jakoś tak nie ponosząc wielkich strat. Okej, jest kolejny zasobnik. Nice. Dobra, tym sobie gościem pojedziemy w tą stronę. Okej, dziesięć punktów, siedemdziesiąt, dziesięć punktów nauki, siedemdziesiąt punktów energii wpadło. Teraz tak. Gdy przybyliśmy na tę planetę, mieliśmy ze sobą rośliny ze starej ziemi. Dobra, to jest ten quest z roślinami, które się rozprzestrzeniają. Zostawiamy je i tyle. I idziemy w czystość. pięć do kultury. Przyjmiemy sobie praktyki laboratoryjne albo oszczędność. Dobra, nie będzie oszczędność na dzień dobry. A później pójdziemy tutaj. Let's go.
Okej, kolejny zasobnik. Już nie wiem, czy to była dobra opcja z tą oszczędnością. Za chwilę i tak będę chorował pewnie, a to jest tylko... Nie, no to działa nawet gdy choroby są. Dobra, może być, nie jest najgorsza opcja. To jest tak, czystość czy supremacja? <clears throat> Zboże żywnościowe. Idziemy w czystość. No mam nadzieję tylko, że będę miał trochę tego szybującego kamienia, no bo trzy jednostki szybującego kamienia, jak dla kurczę blade. Co tu mam zrobić? Zbu- zbuduj wiwarium w Lecour. Spadaj pionierstwo. No jedna tura została do pionierstwa. Okej, to lecimy. Co tu można porobić? Pewno można przejechać tutaj. Kazać im budować farmę. Tego typka. O proszę. Mamy coś tutaj. siedemdziesiąt punktów energii dostałem. Nice. Badania. Hmm. Co tu opracować? Mapa gwiazd. Mapy gwiazd, czy coś innego? Chemia. Czy to żłobki? Dobra, zrobimy sobie genetykę, to jest najlepsze. Daję w spoko budynki na dzień dobry. Może być. Chociaż inżynierię może? Tytan na mapie to ja już widzę, łazik bojowy. Dobra, na razie niech będzie genetyka. Chociaż może inżynieria, mam blisko tych obcych, może jakieś silne jednostki by się przydały w postaci łazików bojowych. No nie będzie tak na razie, dobra. Let's go. Ktoś tam sobie wylądował. Cytadela, czyli Brazylijczyk.
El pueblo.
El Pueblo, ble, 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 ble. <clears throat> Zapraszam tu na włókno. A tutaj mamy zniszczoną osadę, którą można sobie zbadać. Spoko. Okej. Co tu się dzieje? Takie coś. No może tak zostać. Tu już na pewno można kłódeczkę założyć. Jest produkcja. Zróbmy skład handlowy albo klinikę. Skład handlowy, okej. Centrala, czyli Amerykanie. Bingo. Okej, zapraszam tu, będzie plantacja. Tutaj sobie przeprowadzimy ekspedycję.
Okej, no tego kurczę blade, że tak powiem, szybującego kamienia to ja za dużo tutaj nie mam. W ogóle nie mam specjalnie dużo surowców strategicznych, jest i Freeland. Może to Polistralia jest zawsze tak wkurzająca, A I zawsze wykręca nimi, kurczę, jakieś kosmiczne ilości punktów. Teraz tak. Może naprawdę mam tu mało surowców strategicznych, mam tylko ropę. No, siedem tytanu, okej, tu mam sześć tytanu. No dobra, jest jakiś tytan, będzie można budować piechotę ciężką przynajmniej. Tu jeszcze jest trzy jednostki szybującego kamyczka. No ale szału nie ma z tym kamieniem. sześć energii geotermicznej. Kolejna cnota. Poproszę. Praktyki laboratoryjne, okitonki, poproszę to. Będzie niedługo premia z synergii. Let's go. Tik, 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 tik. Tutaj zapraszam. O, coś mam, zniszczoną osadę. O, ktoś mnie dodał do znajomych. Ja ciekawe co za... Czy tu sam jestem na tej kurcze? Na tym kontynencie, na tej wyspie dużej? To było nawet spoko, jakbym był sam. Dobra, mam nadzieję, że ten odkrywca mi tylko nie wykorkuje od miazmy zbyt szybko. Okej, tego typka można tutaj zalokować. Dobra, dawaj tutaj, to są te obszary zalewowe chyba. Wbijamy, tu jest kolejny zasobnik. Nice. Okej, next tura. E, obszar zalewowy, bingo. To zróbmy sobie farmę? Chyba tak, farma może być. Dobra, tu zbiorę sobie zasobnik. dwadzieścia pięć do kultury, a później zrobimy ekspedycję w tym miejscu. Teraz tak, produkcja, klinika. Zrobię sobie klinikę szybko. Pięciu obywateli. Lekur, okej, spoko loko. Dobra, jest genetyka. Tymi ziomkami wrócimy. Badania. Jeden kultury z wybiegu. No jakiś tam wybieg jeden mam, ale szału specjalnie nie ma. Więc może na razie sobie odpuszczę ten wybieg. Co tu robić? Chemię czy inżynierię? Zrobimy sobie inżynierię. Będzie łazik bojowy z tego. No i tutaj minus dziesięć kultury potrzebnej do odblokowania nowej cnoty. To mi się podoba. Proszę. Lecimy. Ekspedycja zakończona. Stan obywatela chyba. Yep. Dobra, obcy są na razie spokojni. Chociaż namnożyło się ich już dość sporo niestety. Pytanie, czy oni mnie tutaj zaatakują, czy nie. Dobra, dam im rozkaz leczenia. Tym gościom dam rozkaz ekspedycji. No, jeden nowy obywatel w Lekur. No, to mi się podoba. No, sporo obcych już się namnożyło.
Ale się chyba nie będą atakować, bo nie są wkurzeni. Ja ich też nie atakowałem, więc nie mają chyba żadnego
泛亚合作。
celu w tym. Dobra, wyleczenie dziesięć i kurczę miazma dziesięć, miodzio. Dobra, przynajmniej obcy sobie poszedł. Więc spadamy stąd. Powiedzmy, że tutaj mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Dobra, łażą sobie tylko. No spoko. Kupować heksów to ja na razie nie chcę. Faremka, przejdźmy sobie tutaj. Produkcja, cytożłobek, laboratorium. Co tu robić? Kolonista dziewięć tur, żołnierz trzy tury. Pyknijmy sobie żołnierzyka. Albo żołnierzyka dostanę w bonusie, co ten? Dobra, żołnierza zrezygnuję, zrobimy sobie, ile on ma? trzy tury do żołnierza, tak? dziewięć do kolonisty. Zróbmy kolonistę, jakie tu mam zadania jeszcze? Jednego, jedną jednostkę kolonisty, no dobra, to budujemy kolonistę. Chrabrość. Federacja Słowiańska, ok. Wbijamy tu i co ja tu mogę wybrać? Aha, mogę wybrać stację. Obóz Kassandra. Kaskada, Boże, okej. Tutaj, gdzie ten krab się pojawi? Tutaj, naprawdę? No, co zrobić? Teraz co ja bym tutaj chciał wybudować? Może jeden generator. Niech będzie. Okej, panie, wbijaj do miasta. Zadanko. Jeden zdrowia z klinik, trzy, no to nie, to nie ma opcji zdrowie z klinik, to mi się przyda. I next tura. Może ile mu tu zejdzie jeszcze na kopaniu? Niech on się wyleczy, badania. Plus jeden z produkcji kamieniołomu i plus jeden energii z szybu geotermicznego. No tego na razie nie potrzebuję. Ekologia. Mógłbym usuwać miazma. Może ekologię sobie wybrać? <clears throat> Wiwarium. Dobra, nie będzie ekologia. Więc tak, ile mu tu zejdzie jeszcze kopania? Dwie tury. A życia to on ma ile? dwadzieścia punktów. No to za chwilę zgonu zaliczę. Dobra, na razie niech stąd spada i się leczy. Minus dziesięć co tury od miazmy i pełen wypas. Darmowe utrzymanie wszystkich reliktów albo jeden kultury. To poproszę, poproszę kulturę z reliktów na bank. Energia to nie jest problemem w tej grze.
Można bardzo skutecznie wykradać energię od przeciwników, to jest dość dobre. Dobra, trzy energii, jeden produkcji, nice. Okej. Przejdziemy się tutaj na tą rezylinę. Mam nadzieję tylko, że obcy mnie tu nie zaatakują. Co to robić? Farma? Czy generator? Nie będzie farma. Okej, jest odkrywca, przejdziemy sobie nim tu. Next tura. O, proszę, jednak ktoś tu jest. Odkryto stację, nowa cnota. Co tu sobie wybrać? Plus jeden zdrowie za każdych sześciu obywateli w mieście. No to jest dobre, ale to później w late game będzie lepsze. Minus czterdzieści kary w nauce z liczby miast. To sobie chyba wezmę. Co to jeszcze? Szybszy rozwój placówek, darmowy robotnik, tempa budowy ulepszeń pól. No to też nie jest najgorsze. Ale dobra, weźmiemy sobie sieci baz danych. Mniejsza kara w nauce z ilości miast. To jest spoko. I poproszę wybieg. Tutaj sobie przejedziemy. I let's go. Co to było?
What's ours is yours.
Współpraca? No może być na razie. Nie widzę problemu. Czemu miałbym nie współpracować z Hutamą?
What's ours is yours.
Otwarte granice, no na razie podziękuję. Nawet mam ksenomasę jakąś tutaj. Właśnie ile to jest ksenomasy? Dwie jednostki, a tu są też dwie jednostki. No szału nie ma, jeżeli chodzi o te surowce strategiczne. Dobra, mamy osadnika, pytanie, tu jeszcze mam ksenomasę, tak? Gdzie tu się wybudować? To jest pytanie. Gdzieś tu? Nawet spoko miasto, bo tu było, mamy algi. Będzie tytan. Energia geotermiczna. A może tutaj? Żeby kurczę blade tutaj nie powstało jakieś gniazdo obcych? Też niezły sposób, żeby się ich pozbyć. No dobra, pojedziemy sobie tu na początek. Teraz tak, produkcja. Co to robić? Generator siedem. Zrobimy chyba sobie generator. Albo robotnika. Niech będzie robotnik. Teraz tak. Co by tu opracować? Można by zrobić te obce formy życia, byłoby jeden kultury z wybiegu. To jest piętnaście tur, dwa wybiegi będą. Co innego mógłbym zrobić? Fizyka, <clears throat> sześć tur, chemia, szyb naftowy, recycler. Zróbmy sobie te obce formy życia. Okej, let's go.
Że obcy nie będą tu szaleć specjalnie. Dobra, jadymy, jadymy. Next tura. Chyba w tym miejscu będzie dobre miasto. Co my tu mamy? Coś takiego. Okej, można spadać. Proszę farmę. Ten się wyleczył, no zaraz się wyleczy. Dobra. Będziemy tutaj. Nasz osadnik. Gdzie się nim pobudować? To jest tak, miasto jedno tutaj można będzie wybudować tu albo tu. To będzie raz, dwa, trzy. Dobra, to w tym miejscu można wybudować miasto kolejne. Nie wiem, czy ja jestem na wyspie? Ciekawa sprawa. Okej, otrzymałem żołnierzyka. Mam miedź, nice. Dobra, ten typek się wyleczył. Można dokończyć tą ekspedycję. Przejdziemy sobie tutaj. Jest robotnik kolejny. To można by miała drogę wybudować do tego nowego miasta. Okej, co tutaj postawić? Reaktor, wiwarium. Plus dwa żywności, plus jeden żywności z pustyń. No fajnie. Zrobię sobie wiwarium. Next tura. Ekspedycja zakończona. W Lekursie pojawił obywatel kolejny? Wow, nieźle. Okej. Dawaj panie tutaj, bo to jest tylko jedno gniazdo obcych? Genialnie. Szczerze mówiąc. Walmy miazmę w kosmos. Co tu się stało? Badać informatykę, a tutaj zbuduj wiwarium w Lekur. No to się właśnie buduje. Elegancko. Dobra, next tura. No, obcych się trochę namnożyło. Znowu jakąś stację odkryłem. Co my tu mamy? Rzeczywiście jestem na jakiejś wyspie śmiesznej. Dobra, niech się leczą. Z jednym gniazdem obcych. No trochę słabiutko, że ten.
智慧和财富。
Że tak mało surowców strategicznych mam. Zaraz tu ile jest tego kamienia? To jest trzy, trzy, trzy. No razem dziewięć jednostek szybującego kamienia. No szału nie ma. Pytanie, czy ja odnajdę jakieś inne ten e, kontynenty, wyspy, na których będzie można coś ciekawego wybudować. No jest Firax, nawet siedem jednostek. Gdzie to zapisać? Dobra, tu może być kopalnia. Więc tak, tu można zostawić tego typka na pewno. Tego można przenieść chyba tu. Okej, lecimy, następna tura.
Z moim dworem, to mi się <laughs> podoba to tłumaczenie. Są w dobrych stosunkach z moim dworem. Okej, tak można cofnąć. Dole kur. Puścimy ich na jakieś kurcze. No Boże, no jestem na wyspie, no genialnie. Pierwszy raz mam taki start, że zaczynam na wyspie, której, na której jestem sam. Mistrzostwo świata. No nie, obcy mnie atakują. Aha, podszedłem pod ich gniazdo chyba dlatego. A Boże, zbliżyłem się do gniazda i oszaleli. Świetnie. Zadanie ukończone. sześć punktów czystości, pięć kultury i pięć nauki. Miodziu. No i straciłem tylko cholernego odkrywcę. Dobra, zrobię sobie odkrywcę kolejnego. Obce formy życia się robią, tego można wyleczyć. Czy on ma? A nie, on stoi na miazmie, to fajnie. Gdzie tu nie ma miazmy? Tutaj. Ciśnij gościu tu. Następna tura. Okej, co my tu mamy? Produkcję ze składów handlowych albo energię. To weźmiemy sobie produkcję ze składów handlowych. Nice, przyda się. Kolejna cnota to będzie to zero przecinek czterdzieści mi kary w kulturze za nowe cnoty. To mi się podoba. Bingo. Dalej co mamy? Jeden nauki z akademii. No to już jest raczej średniawe. siedem kultur za każdy wielki cud. O wow, to dobre. Okej, coś takiego. Tego gościa można wyleczyć. I lecimy. Tylko trzeba mapę gwiazd opracować, żeby można zaokrętować te jednostki i będzie spoko. Coś mogę strzelać, ale chyba na razie nie chcę nic do niczego strzelać. A, co tu robić? Co to żłobek można by zrobić? Okej, tego puścimy tam. Tak, ten koleżka może zrobić chyba generator. Nextura. Trochę mało wzgórz, chociaż nie, tu jest sporo wzgórz. Dobra, już myślałem, że będzie mało wzgórz, ale jest dość sporo. Badania. Róbmy sobie mapy gwiazd. No i mamy kulturę z wybiegu już. To jest całkiem spoko. Szybka kultura zawsze na propsie. Co my tu mamy? siedem żywności. Jeszcze są zdrowi. Może zrobimy tak? Plus pięć do energii. Okidonki. To też może kolej zostać, dobra. I teraz tak, jeden nauki z wiwariów albo jeden żywności z wiwariów. No, nie wiem. Wiwarium daje dwa do, jedz-, do, do jedzenia, tak? Tak. Jeszcze plus jeden z pustyń.
Nie wiem. Trochę mam sporo tych pustyni tundry, więc może żywność by się przydała. Zamiast badań. Wziąć sobie żywność. Chociaż ja wiem. Nie, wezmę naukę. Dobra. Będzie nauka. Teraz ten typek, co tu może zrobić? Niech zrobi farmę. Okej, następna tura. Ci się przyjaźnią, wszyscy to cudownie. <laughs> Co, co, podskakuje koleś. On biegnie cały czas. Okej, wykryto obcych, to fantastycznie. <clears throat> Okej, dwie tury, mapa gwiazd. Eee, dobra, nie będę nagrywał dalej. Tutaj skończę. Eee, dzięki wielkie i zapraszam na następny odcineczek. Zobaczymy tylko, ile mam punktów. Hmm, jestem drugi. Spoko. sto szesnaście punktów.